S T S. Wspieramy polski sport.
Macieju, kiedy rozmawialiśmy po raz pierwszy na tej hucznej konferencji w Wiśle, to nie tak się to miało zakończyć.
No dokładnie tak, był jasny i bardzo chyba dobrze przygotowany plan, jednak no okazało się, że pewne założenia tego planu były chyba błędne i być może też moja interpretacja pewnych jego elementów była, była błędna. Wiadomo, że tutaj na plus można zaliczyć to, że właściwie do samego końca trzymałem się tego planu i cierpliwie czekałem na to, aż przyniesie rezultaty, ale no wiadomo, jeżeli coś <laughs> w planie było złe, no to ciężko było oczekiwać tego, że jednak e, przyjdą dobre wyniki i no, myślę, że e, dużo nauki jednak ten sezon przyniósł, dużo wniosków e, i, i teraz mając na uwadze to, że czeka nas już za chwilę kolejny sezon przygotowawczy, wprowadzimy szybko poprawki i myślę, że to też nie będzie wielki problem, żeby, żeby powrócić do takich sprawdzonych rzeczy.
Kawa na ławę. Co wiemy po tych kilku miesiącach, bo to była zima poszukiwań, ale jakie znamy odpowiedzi, bo to nie czas na pytania już.
Myślę, że przede wszystkim e, wiemy, że nie należy zmieniać naturalnej techniki, że jednak ta naturalność w skokach narciarskich jest bardzo ważna, bo ona, ona powoduje, że zawodnik ma dobre czucie, dobrze odbiera pozycję dojazdową, czuje skocznię, czuje przejście, ma dobry timing i po prostu na bazie naturalnej techniki można zbudować później dobrą formę, która daje dobre wyniki, a kiedy e, no, na siłę chce, chce się coś zmieniać i bardziej wchodzić w świat nauki, czyli przenosi na przykład to, co robimy na, na tej platformie dynamometrycznej na skocznie, to zaczynają się pewne problemy i po prostu tutaj wypracowałem, jakby to powiedzieć, złe nawyki ruchowe poza skocznią, które chciałem przenieść na, na skocznię i tutaj jakby niestety e, no gdzieś zatraciłem się w tym, straciłem tą naturalną technikę, która, e, która powinna dać dobre wyniki i no za dużo jakby zmieniłem, za dużo chciałem zmienić. Wiadomo, że gdyby ten plan wypalił, to byłoby, byłoby super, bo skakałbym powiedzmy wedle jakiejś tam idealnej, optymalnej techniki, ale no każdy zawodnik jest inny i trzeba jednak przede wszystkim szukać naturalnego, dobrego skakania. I myślę, że to jest taka najważniejsza odpowiedź po tym sezonie i taka bardzo ważna lekcja.
Czyj to był pomysł? No bo mówisz o zmianach, które tak na nasze ucho wydają się poważne, a zawodnika, który wygrał, wygrywał Puchar Świata, no to nie poszło w tę stronę, którą... Dlaczego podjęto decyzję o takich zmianach?
Znaczy, no, tak jak mówiłem wcześniej, może ja też nie do końca dobrze interpretowałem ten, ten plan, bo jestem zawodnikiem, który zawsze uważnie słucha i jakby no, nie zapomina pewnych rzeczy. Jeżeli raz coś usłyszałem, że to by było dobrze zmienić, to ja później cały czas o tym pamiętałem, zbierałem te rzeczy w głowie i, i tak było po, po zeszłym sezonie, gdzie u, u, usiedliśmy w gronie całego sztabu szkoleniowego razem z doktorem Haraldem Perniczem, który odpowiada za przygotowanie fizyczne, właśnie za analizę tej platformy i, i przeanalizowaliśmy, co można by zrobić lepiej i czego brakuje, żeby być najlepszym. I po prostu to wszystko zebrałem do kupy, jak to się mówi, zapisałem. Mówię, to jest mój cel teraz na lato, żeby zmienić to, to i to, bo tego brakuje do tego, żeby być po prostu najlepszym zawodnikiem na świecie. Ale tak jak mówię, no niestety tego chyba było za dużo i troszkę pewne rzeczy były wbrew mojej naturalnej technice i postanowiłem, że całe lato będę się trzymał tylko właśnie tej jednej wizji, jednej techniki i starał się jak najwięcej nauczyć poza skocznią, właśnie współpracując z doktorem Perniczem na platformie i to przenosić na, na skocznię. Okazało się to bardzo, bardzo trudne, bardzo zdradliwe, bo jednak, tak jak mówię, no, na platformie stoimy w statycznej pozycji, nie ma prędkości i to jest jednak coś innego niż skok, powiedzmy przy stu, stu kilometrach na godzinę, gdzie trzeba wyczuć moment odbicia, wyczuć e, skocznię, utrzymać równowagę i, i też jakby mieć czucie tego powietrza. Także no, nie udało się tego jeden do jeden przenieść. E, I, te, i tak jak mówię, no później e, były próby w zimie, żeby, żeby no, próbować wrócić troszkę do bardziej naturalnej techniki, ale wiadomo, kiedy odda się powiedzmy tysiąc skoków poza skocznią i około dwustu na skoczni z jakimś tam pomysłem i powtarza się pewne nawyki, to później jest naprawdę ciężko wrócić, a wiadomo, że w sezonie na to nie ma czasu i e, no i myślę, że to był ten błąd i jakby ja jak najbardziej nie mam pretensji do nikogo, bo tak jak mówię, gdybym się cofnął rok wstecz i nie wiedział, jak to się skończy, to na pewno drugi raz podjąłbym to wyzwanie, bo <clears throat> było kuszące. Widziałem, co można zrobić, żeby, żeby wrócić na szczyt i być jeszcze lepszym zawodnikiem. Jestem takim człowiekiem, który mimo może już z takiego wieku, że ktoś może powiedzieć, a to już się niczego nie nauczy, podejmuje nowe wyzwania, jeżeli jest szansa jeden, dwa, trzy procent jeszcze dać więcej i czegoś się nauczyć, to to robię i to, i to było takie wyzwanie. Myślę, że ryzyko było duże, ale była szansa, że jednak to przyniesie bardzo dobry rezultat. No i to jest kolejna lekcja. Ale tak mówię, nie mam do nikogo pretensji, bo sam podjąłem to wyzwanie i być może później w trakcie trwania całego procesu pewne rzeczy źle sam interpretowałem i zamiast o pewnych rzeczach zapomnieć i iść dalej, to ja cały czas jakby trzymałem się tego, co, co mówiliśmy przed sezonem i, i zbierałem to do kupy i starałem się to wykonać najlepiej, jak potrafię.
To są aspekty techniczne, ale, ale jak ta praca mentalna nad psychiką, bo kiedy przeczytaliśmy o tych osiołkach, to przecieraliśmy oczy ze zdumienia. No, nie wiedzieliśmy, czy to żart taki pierwszokwietniowy, czy naprawdę tutaj był pomysł jakiś w tym wszystkim.
Pierwszego kwietnia jeszcze nie było, ale szczerze mówiąc, na, na początku, kiedy dowiedziałem się o tym pomyśle, też myślałem, że to może jakiś <laughs> żart, ale okazało się, że, że nie, że jest to pewnego rodzaju nowa, nowa terapia, nowy pomysł na to, żeby, żeby pracować nad psychiką. I myślę, że tak, że to z jednej strony przyniosło bardzo dobry rezultat, to jest coś, co ze mną zostanie, że to nie jest tylko praca na ten sezon, tylko to czegoś tam nauczyłem, co wypracowałem, bo to też coś się wypracowuje. Na pewno pomoże mi w przyszłości, w kolejnych sezonach, ale tak szczerze mówiąc, myślę, że troszkę ta cierpliwość, którą nabyłem i, i taki, taki spokój, konsekwencja w działaniu mimo wszystko <laughs> chyba w tym sezonie przeszkodziła, bo myślę, że gdybym podszedł do tego jak w zeszłym sezonie, gdzie troszkę tej cierpliwości brakowało, myślę, że jakby szybciej bym próbował znaleźć pewne, pewne inne rozwiązania i szybciej yy, postanowiłbym zmienić ten pomysł. Tutaj, tak jak mówiłem w Wiśle, dajmy sobie czas, nie ma konkretnego terminu, kiedy ta forma musi wystrzelić i po prostu będę realizował plan, ale no niestety, wracając do początku naszej rozmowy, ten plan był e, troszkę źle przygotowany, więc <laughs> to tak paradoksalnie chyba nie pomogło w tym sezonie, ale na pewno będzie procentować, bo ta praca z osłami była naprawdę bardzo ciekawa, inspirująca, ale też bardzo ciężka, bo to jest takie czasami zderzenie z takim no, własnym ja, z własnym ego, bo ten osioł jest takim odzwierciedleniem naszych uczuć, naszego charakteru <clears throat> I, i trzeba mieć dużo takiej odwagi, pewności siebie, żeby w ogóle się z tym zmierzyć, żeby jakby, jakby to powiedzieć, spojrzeć w lustro. To, to jest jakby pierwsze wyzwanie, a później wyzwaniem jest praca nad psychiką poprzez wykonywanie prostych ćwiczeń z tym osłem, czyli, czyli na przykład pierwsze ćwiczenie, jakby no, odnalezienie wzajemnego zaufania, pokazanie, kto jest liderem i zmuszenie osła do, do posłuszeństwa. Zmuszenie to jest złe słowo, bo osioł waży, nie wiem, powiedzmy trzysta czterysta kilo, więc nie da się go zmusić. On, on pójdzie tylko wtedy, kiedy, kiedy jakby zechce i poczuje, że, że to nie jest nic groźnego i że my jednak jesteśmy tym, tym liderem i wtedy wykonujemy proste ćwiczenia, na przykład chodzimy w kółko, zmieniamy kierunek, pokonujemy jakąś przeszkodę, zaczynamy biegać z osłem, także to są różne jakby niby proste ćwiczenia, które są tak naprawdę bardzo trudne w wykonaniu, które uzewnętrzniają pewne cechy charakteru, pewne e, takie nasze odczucia i emocje przede wszystkim i, i, i poprzez to, jak my, jak my to wykonujemy, jak osioł to odbiera, doktor jest w stanie pewne rzeczy zauważyć, ale dużo też my po prostu czujemy. I fajne jest to, że można bardzo szybko coś zmienić, spróbować i, i zobaczyć efekt, bo wiadomo, że pewne rzeczy Na pewne rzeczy trzeba czekać bardzo długo, a tutaj na przykład jeżeli osioł nie chce iść, jesteśmy w stanie zrobić przerwę, przemyśleć, przeanalizować, zmienić coś w swoich odczuciach, w swoim podejściu i nagle osioł zaczyna iść i to jest jakby bardzo szybka odpowiedź, czy idziemy w dobrą stronę, czy nie. Także takie, takie sesje myślę, że bardzo dużo dały, przede wszystkim na przyszłość.
Ostatni wątek, ostatnie pytanie. Willingen. Powiedziałeś mi, nie chcę jechać do Seefeld w roli takiego atmosferowicza. Z perspektywy czasu, co czułeś, kiedy Polacy rywalizowali w Innsbrucku, w Seefeld, a ty byłeś w zupełnie innym świecie, bo, bo kadra B to jest, powiedziałbym, nawet troszkę inna dyscyplina sportu niż to, co wy tutaj macie w kadrze A.
Rzeczywiście ten <clears throat> jakby przeskok z kadry A do kadry B i z Pucharu Świata do Pucharu Kontynentalnego to jest no, troszkę inny świat i taki no, duży upadek dla mnie, jeśli chodzi o zawody, ale no, nie jeśli chodzi o, o kadry, bo bardzo dobrze mi się pracowało z kadrą B i, i naprawdę też jestem wdzięczny za to, jak mnie przyjęli i jaką pracę ze mną wykonał cały sztab szkoleniowy, także tutaj nie było mowy też o jakimś takim spadku yy, czy, czy wartości, czy po prostu też, też motywacji do pracy, bo naprawdę kadra B działa bardzo dobrze i widziałem ogromną motywację i u chłopaków, i u sztabu szkoleniowego, żeby w jakiś sposób mi pomóc, ale rzeczywiście przeskok między Pucharem Świata a Pucharem Kontynentalnym jest bardzo duży, bo to e, takie zawody troszkę jak, jak, jak trening, bez, bez mediów, bez kibiców, tak bardzo na luzie, wiadomo, że też za bardzo jury nie przejmuje się warunkami, więc, więc to są bardzo ciężkie zawody, ale też powrót do takiego, no troszkę do przeszłości, do wspomnień, ale powrót do po prostu koncentracji tylko i wyłącznie na skokach, bo, bo nie ma całej tej otoczki, więc można było pracować i skupić się tylko i wyłącznie na skokach. Eee, tak żeby to nie było łatwo na pewno. Ta, ta decyzja też nie była łatwa. Było to raz, myślę, że przyznanie się rzeczywiście do błędu i do porażki, eee, co według mnie jest istotne, żeby w odpowiednim momencie przyznać się do porażki, ale także od razu podjęcie nowego wyzwania. Nie, nie na zasadzie złożenia broni i powie, powiedzenia jadę do domu i teraz będę odpoczywał, bo już nic nie, nie chcę w tym sezonie zdziałać, tylko przyznanie się do, do porażki, ale od razu podjęcie nowego wyzwania i powiedzenie na zasadzie okej, teraz będę walczył, żeby jak najszybciej wrócić. I myślę, że efektem tego jest to, że dzisiaj rozmawiamy w, w Planicy. Wiadomo, że plan był troszkę bardziej ambitniejszy i chciałem wrócić już na rower i, i tu w Planicy pokazać troszkę lepsze skoki, ale, ale było naprawdę ciężko. No, były pewne przeciwności losu. Ciężko pracowałem, walczyłem, także, także myślę, że Pokazałem w pewnym sensie taki no, hart ducha i, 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 i walkę. A, a na pewno było mi jakby łatwiej też przyjąć to wszystko ze względu na, na, na moje już takie przejścia z przeszłości, że już się zahartowałem jako zawodnik i, i wiem, że raz się wygrywa, raz się przegrywa, ale ważne jest to, żeby za każdym razem wstać i, i po prostu być, być silniejszym i uczyć się.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.